Aha, moi drodzy, ja się śmiałem sam do siebie, e, bo <clears throat> e, pewnie się zastanawiacie, jak przesunę nogi, które zespawałem już tu. Aha, jeszcze muszę zespawać, ale chciałem wam coś ciekawego pokazać, bo Blender ma takie możliwości po prostu, jakby to był program z kosmosu. Mianowicie chcę te nogi nieco z, e, wykrzywić, ale nie tracąc przy tym jakości poligonu. Tam jest taki fajny Sculpt Brush, narzędzie do rzeźbienia, które chciałbym dla was opublikować. Pose Brush. Właśnie się dowiedziałem, co to narzędzie może robić. Mogę nogę wyginać. Niestety, ale tutaj minimalnie tylko straciłem jakość. Eee, dobra, radius. Coś takiego mogę zrobić z poligonem. Powiem wam nieźle, nieźle. Mm, jeszcze zmniejszę to. Przy tym nie tracę jakości poligonu. Najlepiej działa ten pędzel w widoku dwa D, czyli w widoku ortograficznym. Dobra, radius. Najlepsze, moi drodzy, jest to, jak teraz wyginam nogi od stołu, to wszystkie werteksy są zachowane. I teraz sprawdzę jakość mego poligonu. To wciąż można naprawić. Zaraz wam powiem jak. Ale narzędzie... O! Narzędzie nie uszkodziło poligonu. A nawet jeśli poligon jest lekko uszkodzony, ja tu nie widzę żadnych artefaktów. Teraz sobie nogi od krzesła wyprostowałem. Tam jest takie narzędzie jak Mesh Clean Up, Make Planar Faces. To nawet się nic nie zmieniło. Bo ja tutaj spawałem nogi za pomocą narzędzia Boolean Intersect. Nie wiem, czy Boolean, czy Boolean, jak się to wymawia.
A to jest jednak jedno ale. Tutaj trzeba wykasować wewnątrz e, face'a, jak wam bevel nie działa. I jeszcze jak nie działa, to możecie użyć mesh, normal, circle, calculate, outside. I nawet jeszcze jak nie działa, to możecie dać obiekt, apply scale. Ale ten temat był o pędzlu Pose Brush. Tylko ja chciałem wam pokazać, jakie fajne możliwości. Niektóre nogi mam przyspawane. Pokażę wam model krzesła. Krzesło modeluję z, ze zdjęcia referencyjnego. Tu mam zespawany poligon. Pozwólcie, że sprawdzę, czy działa mi narzędzie do fazowania. Zawsze jak mówię do fazowania, to mi się przypomina kanał Przez Świat na fazie, podróżnik Dawid Fazowski. Ogólnie lubię oglądać jego kanał. Teraz pojechał do Kazachstanu. Dobra, mniejsza z tym. Też mam fajnie nogę zespawaną. Mam nadzieję, że się wam tutorial podoba. Pose Brush, narzędzie rzeźbienia. Przydatne jest to, przynajmniej dobrze, że wpadłem na ten pomysł, aby użyć to, jak wygiąć um, krzes nogi krzesła. Bardzo fajne narzędzie, naprawdę super. Polecam w ogóle program Blender. Chyba ma więcej narzędzi niż to się wydaje. Niż trzy D Max. Nie, bo kiedyś to, to narzędzie akurat było w wersji dwa dziewięćdziesiąt dwa alfa. Ja jeszcze się zastanowię, czy nie powinienem tutaj... O, chyba to, chyba to jednak działa tylko z poligonem. O, nawet tak można. No fajne, fajne narzędzie, powiem wam. Naprawdę fajne, podoba mi się ten program. Dobra, to byłoby na tyle, życzę wam miłego dnia. To jest moje krzesło. Oczywiście teraz staram się modelować z, ze zdjęć referencyjnych z uwagi na to, że bardziej realistyczny będzie taki model. I pamiętajcie o tym, by zaznaczyć tą opcję, bo wtedy Blender będzie pakował do pliku Blender tekstury. I życzę wam miłego dnia.